Jesteśmy na Sandomierskim Festiwalu Słodkości i Rozmaitości. Proszę powiedzieć, y, skąd Państwo tutaj do nas przyjechali i z czym Państwo przyjechali, bo widzimy, że tutaj wybór jest naprawdę duży.
My przyjechaliśmy z Łodzi, manufaktura czekolady, świat czekolady Robert Dybalski. I produkujemy czekoladę od podstaw. Eee, tabliczki, figury, praliny, pełen asortyment.
Y, Co się najlepiej sprzedaje?
To wszystko zależy od sezonowości, ale teraz tutaj za chwilę będą święta, to już też ludzie kupują prezenty. Eee, tabliczki bardzo dobrze się sprzedają. Halloween, bo akurat jest też Halloween, także jest tak duża gama, że i zabawki dla dzieci z czekolady. Wybór jest duży.
Y, Z tego co widzę, to są tutaj czekolady z owocami różnymi. Y, Co jest takiego najciekawszego, co Pan mógłby polecić, albo najbardziej egzotycznego też?
No, mamy czekolady z, z owocami jackfruita, czyli z chlebowca. Mamy czekolady z naszymi polskimi też owocami sezonowymi, czyli z tegoroczną truskawką i maliną po liofilizacji, czyli naturalna e, truskawka i malina, które są e, po prostu poddane procesowi odprowadzenia wody i to jest e, czysty produkt, który zawiera wszystkie witaminy. One nie ulegają degradacji, tak jak przy suszeniu, w pełni wartościowe. E, Oprócz tego orzechy, bardzo różne dodatki.
Mhm.
Oczywiście też mamy czekolady, tak jak widać, z różnymi dodatkami, tak na prezenty dla, dla dzieci halloweenowe. Asortyment jest dość wysoki.
Y, Rozumiem, że przed świętami Bożego Narodzenia bliżej będą jeszcze Mikołaje i tego typu rzeczy, tak?
Mikołaje, tak. Tu mamy tabliczki już bożonarodzeniowe. Pierwsze, które się pojawiły już w tym roku, żeśmy specjalnie zrobili tak pokazowo.
Mhm.
I figury będą świąteczne. Tam jest mała namiastka figur świątecznych. Natomiast już przed świętami będą, będzie cały asortyment, cała gama, przede wszystkim bardziej pod święta Bożego Narodzenia.